Gdyby ktoś był ciekaw, czy ostatniej nocy dobrze mi się spało po graniu Silent Hill 2 po raz drugi, to dziwo spało mi się naprawdę dobrze, co mnie <laughs> naprawdę cieszy. I wydaje mi się, że może być to zasługa tego, że po graniu trochę się wyluzowałem. Wchodzimy do tego budynku. Zaraz ruszymy zbadać kolejne pokoje. A, Jezu, jak to wygląda. A wyluzowałem się w sposób, który może być co dla niektórych z was dosyć zaskakujący, ponieważ <laughs> przesłuchałem sobie ze dwa razy piosenkę Despacito, słynny hymn, <laughs> plotę, słynny przebój sprzed ilu lat? Gdzieś chyba sprzed 7 lat. Na co dzień nie słucham takiej muzyki, ale potrzebowałem czegoś właśnie pogodnego, przebojowego, z takim pozytywnym, radosnym teledyskiem, żeby jakoś zmienić swój nastrój, żeby to przygnębienie i ten stres w graniu w drugą część Silent Hilla gdzieś odszedł na dalszy plan. Ale też to druga rzecz, która może was zaskoczyć. Dobra, jesteśmy w odpowiednim miejscu. Zaskoczyć może was to, że oglądałem też, nie obejrzałem całego, ale obejrzałem z pół odcinka M jak miłość. I teraz mógłbym usłyszeć słowa, jak to? Oglądasz M jak miłość, jakim cudem? A od kilku miesięcy właśnie śledzę te nowe losy. Zrobiłem to po raz pierwszy zupełnie przez przypadek. Byłem właśnie ciekaw, co się dzieje w tym serialu. Bardzo popularnym, wciąż chyba jest, ale był mega popularny na przełomie wieków. I jakoś się wkręciłem. Raz w tygodniu oglądam, co się dzieje w Warszawie, Grabinie. Ale wydaje mi się, że ma to właśnie trochę taki... Zaraz już tam wejdziemy. Wiem, że możecie pomyśleć, że to przedłużam, ale spokojnie. Wydaje mi się, że właśnie ma to związek z tym, Że często poznaję historie naprawdę mroczne, jak na przykład Berserka, który jest historią naprawdę tragiczną. Teraz Silent Hill 2, nawet wciąż czytam manhwę Viral Hit, gdzie też są wątki naprawdę poważne, przygnębiające. I żeby właśnie w tej przygnębiającej atmosferze się nie pogrążyć, potrzebuję właśnie takich działań pozytywnych, jak właśnie od czasu do czasu słuchanie Despacito, czy oglądanie M jak Miłość, czy inne aktywności, jak na przykład spacery, wędrówki. Także tym chciałem się podzielić. A tak w ogóle cześć. Nie wiem, czy się przywitałem. Chyba się nie przywitałem. Przepraszam bardzo. Mówię cześć. Jeszcze z takich informacji postanowiłem zdjąć pop filtr. Dawno tego nie robiłem. Znaczy, gdy przygotowuję filmy, recenzje, tego typu materiały, pop filtr zawsze jest założony. Jeśli chodzi o let's playe, to przy pierwszych let's playach zawsze korzystam bez zawsze używałem samej gąbki nałożonej na mikrofon. Jedynie używałem pop filtra grając w Genshin Impact. Teraz postanowiłem go zdjąć. Może jakoś ta jakość dźwięku będzie lepsza. W razie czego też telefon leży, więc mnie nie zaskoczy, tak jak to miało miejsce wczoraj. Trzeci dzień grania z rzędu w Silent Hill 2. Chce mi się naprawdę to robić. Zaraz tu wejdziemy, zobaczymy, czy w ogóle mogę wejść. I chciałem jeszcze powiedzieć, potem mi to może wylecieć z głowy, że przejrzałem ten materiał 1,5 godziny z pierwszego dnia grania w Silent Hill 2 i tak jak podejrzewałem, będą z tego 3 odcinki. I myślę, że w przeciągu najbliższych dni, jak dobrze pójdzie, te 3 od razu zamieszczę jednego dnia. Będę troszkę chyba inaczej wrzucał Silent Hill. Tak mi się wydaje. Chyba będę go wrzucał raz na tydzień, ale 3 odcinki będą się właśnie pojawiać. Więc tyle tych informacji. Na razie cicho. Też zamknięte.
Coś tu leży. Szczerze mówiąc, mam już dość tego hotelu, już wolę latać przez mgłę. <laughs> I w gruncie rzeczy tak sobie myślę, że twórcy spisali się na medal. Twórcy horrorów, gier z tego gatunku, jeśli tworzą lokacje, które nas stresują i których mamy zwyczajnie dość. To chyba o to chodzi. W sumie żadna lokacja z tych, które poznałem w grach, tak na mnie nie wpływała, jak właśnie ten motel, hotel. Sok. Czyżby mógł należeć do tej tajemniczej dziewczynki, którą spotkaliśmy? Czy ma się ta kamera odwrócić? Kurczę, ktoś tu będzie przede mną stał, to leżę. Dobra. To czekajcie, jak teraz się mam dalej udawać? To tu to już jest wszystko, a jak mam pójść? To muszę teraz wyjść. Muszę teraz wyjść. Gdzie są te drzwi? Tutaj, tak? Czy coś tutaj mam sprawdzić? Ja cię kręcę. To wszystko jest przygnębiające tutaj. Dobra, jesteśmy. Ejku. Myślałem, że tu się chyba nic nie zmieniło. Tu idziemy. Nie oszalałem. I teraz powinniśmy mieć dostęp do tych kolejnych pokoi. Tu możemy zapisać, ale tego nie będziemy na razie robić. Tak? Tak. Dobra. Aha. Czyli wyszliśmy z drugiej strony budynku. Słyszę odgłos.
To jest ogrodzone? To może stamtąd? Czy tutaj coś leży? A, tu nie wejdziemy. Przejdę tutaj koło tych ławek. Teraz bym wolał mieć jakąś muzykę, szczerze wam powiem. Tędy weszliśmy. To cisza mnie czasami przerasta. Dobra, tu są kolejne, w razie czego drzwi. Okej, będę musiał patrzeć na mapę. No tutaj pewnie ktoś jest. Może w tym basenie. Tak, czy tam nawet spogląda. Ja wiem, czy ja chcę tam wchodzić. O! Jezu! Zaćmienie umysłu. Czekajcie, czekajcie. Może one czegoś strzegą, co? Idziemy? O cholera, są trzy. Jest jakiś wózek. Przecież... Dobra, jak żyjemy? Nie wiem, czy trochę nie przesadziłem. One chyba nie wyjdą. No, nie jest tak źle w sumie jeszcze. Boże, jakiś wózek w basenie. Świetnie. Nie, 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 nie. Trójkątem się cofamy, dobra. Nie, tędy się właduje tam znowu. Czekajcie, zaćmienie. Tu nic nie ma. Tak czy siak będę musiał tam wejść. Ja w sumie mam tę broń, mogę strzelać do nich. Chociaż wolałbym to chyba zostawić na później. Na pewnego przeciwnika z trójkątnym łbem. To nic. Dobra, to słuchajcie, możemy wejść do środka, tak, i sprawdzić jeszcze 4 pokoje. Czy to będzie? To pewnie będzie to wyjście naprzeciwko. Dobrze kombinuję? Fuck. O!
Kurczę. Dobra. Jezus Maria. Widzę to gościa. Nie wiem, gdzie on jest. O, trafiłem go. Przez totalny przypadek. Dobra. Uff. To jest pokój numer ile? 101. Gdzie ktoś... Odgłosy wymiotowania słyszę. Dobra. Już sporo mam chyba tych naboi. Chyba spotkamy kogoś innego niż te potwory. Jakieś nogi wystają. Mam nadzieję, że ten ktoś, kto wymiotuje, nie żarł tego czegoś. O, to się przejadł albo mocno zaimprezował. Nic sobie nie robi z tego, że na niego patrzymy.
It wasn't me. I didn't do it.
Do what?
I didn't do anything. I swear. He was like this when I got here.
My name's James. James Sunderland.
Oh, Eddie.
Eddie, dobra.
Eddie. Who's that dead guy in the kitchen?
I didn't do it. I swear I didn't kill anybody.
You're not friends with that red pyramid thing, are you?
Red pyramid thing. I don't know what you're talking about. Honest. I did see some weird-looking monsters.
It scared the hell out of me, so I ran in here.
Well, I guess this place isn't too safe either. What happened here anyway?
I told you, I don't know. I'm not even from this town. I just...
You too, huh? Something just brought you here, right?
Yeah, you could say that.
Well, whatever it is, I think you better get out of here soon.
Yeah, you're right. What about you?
I'll leave as soon as I'm done here.
O Jezu, to odgłos już mam dość.
Be careful.
James, you be careful too.
<laughs> Nie wiem, czy nie chciał mu zaproponować, żeby wspólnie działali, ale się rozmyślił w ostatniej chwili. W sumie nawet trochę dziwię się Jamesowi, że mu nie zaproponował, aby wspólnie wędrowali.